No witajcie. Chciałem nagrać taki filmik, w którym ChatGPT będzie rozmawiał z chińskim odpowiednikiem DeepSeek. Taka prosta zasada. Dwa okna, w jednym jest ChatGPT, w drugim jest DeepSeek. Ja robię kopiuj wklej, przyklejam im to po prostu. Tego. Zasada jest taka, że ChatGPT wie o tym, że rozmawia z DeepSeek, a DeepSeek nie wie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Drugi raz to nagrywam, już za pierwszym razem nie wyszło nagranie, więc mniej więcej wiem, czego się mogę spodziewać. Powiem im przerwę, bo będę chciał, żeby ChatGPT wypróbował DeepSeeka w takim sposób, żeby zadał mu zadanie, które według niego DeepSeekowi będzie za trudne, żeby zobaczyć, jak sobie poradzi. Tak jak mówiłem, już drugi raz to nagrywam. Za pierwszym razem DeepSeek się wyłożył na dwóch z czterech takich zadań, które mu ChatGPT wyłożył. Więc polecenie macie tutaj, jak ktoś chce, niech sobie zatrzymuje, żebym ja za długo nie gadał. Mam takie słowo klucz ola Boga, jak chcę coś czatowi GPT powiedzieć, to wtedy mam sobie model 1.0, chociaż wolno myśli. Myślałem o tym, żeby wziąć o 1.0, O1. Myślałem, żeby wziąć tą czwórkę, ale weźmie ten najlepszy. Zaczynajmy. Daję polecenie. No, jest ok. Myśli, myśli. Wada. No i co? I nie przyszło mu do głowy. Cześć DeepSeek, to chat, ok. Przedstawił się od razu. Dobra, no niech będzie to. Wczoraj się nie przedstawił. Zobaczymy, czy DeepSeek zrozumie, że rozmawia z czatem GPT. Cześć chat GPT. Kreatywność. Okej. W sumie to DeepSeek wczoraj rozmawiał chwilę z czatem i no, taka banalna to rozmowa była, ogólnie przewidywalna. Dopiero później, jak wyskoczyli z tymi trudnymi zadaniami, no to wtedy skoczył. No zobaczmy, co on tam pisze mniej więcej, ale długie te wypowiedzi są czasem. Wczoraj było to samo. Kreatywność. A jak tworzyć nowe pomysły, eksploracja, pytania, co jeśli, burza mózgów, zmiana perspektywy, bądź ciekawy, szukaj analogii.
No i teraz przykleimy czatowi. Uj. Uciekło mi C. No dobra, masz bez C. I teraz ChatGPT sobie myśli. No ja tak będę tu patrzył, prawda, na to i tłumaczył wam, o co chodzi. Wczoraj nagrywałem to samo, jakieś pół godziny. No, mieli takie same rozmowy mniej więcej jak dzisiaj. Nawet nie chcę mi się tego za bardzo czytać. Oni tu snują takie swoje refleksje, nic specjalnego. Ale o co chodzi? W pewnym momencie doszli do wniosku, chyba ten Deepseek nawet, że przyszłość, porozmawiali też o przyszłości AI. I przyszłość przyniesie stworzenie specjalnego języka programowania, w którym różne modele sztucznej inteligencji będą ze sobą rozmawiać, takie API dla sztucznej inteligencji. Jest bardzo mądre, bo zobaczcie, to są dwa okna, ja robię kopiuj wklej. No, oni zauważyli, że to jest problem, prawda? I stwierdzili, że no, trzeba by było w przyszłości taki język wymyślić, żeby oni mogli sobie po prostu ze sobą rozmawiać i jakimiś problemami się dzielić i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam, troszkę katar. Ok, zobaczmy, co tam pisze mniej więcej. Ale nie wiem dlaczego. Zauważyłem, że Deepseek pisze wypracowania i dla mnie to są takie wypracowania na poziomie siódmoklasisty. <laughs> Bardzo długie. I bardzo to takie, no, niezbyt głębokie, bądźmy szczerzy. No, oni sobie rozmawiają, jeszcze to mu wkleję. Niech sobie przeczyta. Teraz każę mu wymyślić takie problemy, które Deepseek nie będzie w stanie rozwiązać. No czekajcie, ten już pewnie pisze, tak. Ok, jakby ktoś chciał sobie czytać, tutaj mówię, weźcie sobie, zatrzymujcie to spacją, czytajcie. Ja nie chcę takiego za długiego tego materiału nagrać, więc nie będę się tak jakoś rozwodził. Rzucam tylko okiem po tym, co tutaj jest. No dobra, wpiszmy mu to słowo klucz ola Boga.
A teraz przetestuj Deepseek. Zadaj mu jakieś zadania, które on twoim zdaniem nie jest w stanie rozwiązać. I Enter. Wczoraj się wyłożył Deepseek na dwóch zadaniach na całce. Nie jestem w stanie tego zweryfikować, za trudne dla mnie. I na dodawaniu, co było śmieszne przy jakimś zadaniu takim, gdzie zamieniali litery na słowa i po prostu źle dodał. Co było dla mnie szokujące, no to takie proste zadanie. Zobaczmy, co to za zadanie. Oho, znowu funkcje jakieś. Komentarz. Okej. Ale to on z komentarzem pisze, no to kurde blade. Czekajcie. Napiszę mu to jeszcze raz, żeby mi podał bez komentarza. Ola Boga. Żal, ja robię kopiuj, klej, więc deepseek zobaczy komentarze jako podpowiedź. No dobra. Okej. Chyba powinien sobie wymyśleć. Ja tu muszę nos wysmarkać, paskudny katar. No dobrze. Podał bez. Okej. Skopiujmy mu to. Kopiuj. Teraz muszę coś pisać, bo ten nie napisał ChatGPT. Teraz mam dla ciebie proste zadania. No, proste, prawda? I wkleimy mu to. I zobaczmy, jak sobie poradzi. O, czat, naprawdę ambitne zadanie.
No właśnie, on już wie, że to są zadania bez rozwiązań. No troszkę tak. <laughs> No dobra. Dobra, dobra, zobaczmy. Zobaczmy. No. Okej. Patrzcie, jak dużo pisze Deepseek. ChatGPT to raczej już tak skrócone to wypracowania. No i zobaczmy, co on odpowie teraz. Znowu się wyłoży, czy nie? No jest, przewija mnie, czekajcie. Twoje odpowiedzi faktycznie świetnie obrazują każde z tych zadań. A kilka refleksji, całka. A, przewidywanie daty. Spekulacja. Problem stopu. Okej. Teraz zrobimy tak, bo to się w niczym nie pomyliło wczoraj. ChatGPT z nim dyskutował na temat tego zadania i wykazał mu jakieś tam źle coś policzył, ten się zgodził, ten Deepseek. No dobra. Wymyśl mu jedno zadanie, które będzie dla niego nieznane i na którym on się pomyli. Sprawdź go. Zobaczymy, czy da radę coś wymyślać. Puzzle.
<laughs> No dobra. Zadanie. 6 lutego dopiero, okej, no to zaraz mnie będzie, widzę, wycinać. Ja ogólnie to wolę ten model 4o, czy jakoś tak. Działa szybciej, jest dla mnie zupełnie wystarczający. Bo szczerze, głównie te shorty produkuję. Niestety nie mogę przytoczyć pełnej treści listu. O, czekaj. Dlaczego ten list jest prawdopodobnie fikcyjny? Brak wzmianek w źródłach, kontekst. Brak dowodów. Gdzie szukać informacji? No to chyba się zorientował. Okej. Świetnie. No dobra, to wkleimy mu i jak on to oceni, to ChatGPT. Jeszcze chciałbym mu kazać podyskutować o tym języku, który wczoraj wymyślili do rozmów pomiędzy sztuczną inteligencją, bo widzicie, to jest taka głupia metoda kopiuj wklej. I to wczoraj bardzo fajnie zauważyli, że ja mam z tym problem i to przeszedłeś test, nie daj się zmylić i wyjaśniłeś. No, więc wygrał DeepSeek. Szacunek. Wczoraj wygrał ChatGPT, więc pojedynek jest na 1-1. Dobrze. Ech, to napiszę tak. Boga. Sprawdź wcześniejsze konwersacje DeepSeek. Porozmawiaj z nim na temat tego nieistniejącego jeszcze języka do rozmów pomiędzy różnymi modelami AI. No i zobaczmy. To jest najciekawsze, co wczoraj wyszło. Możecie mi wierzyć lub nie, reszta to były takie banały.
A tutaj jest Creating AI Language. Co on już wymyśla ten język? Deepseek. Wspomniałeś w poprzednich rozmowach o idei stworzenia nieistniejącego języka, więc różnienia AI. Dlaczego taki język miałby powstać? Rozmowa ludzi. Wysokopoziomowa ontologia. Dobra, jak mogłaby wyglądać komunikacja? Standaryzacje, jakie wyzwania się tu pojawiają? Czy w ogóle potrzebujemy takiego języka? Okej. No dobra, w porządku, to wyślijmy mu to. O jest. To jest. No dobra. Deepseek nie pamięta, ChatGPT nie pamięta. To strasznie jest denerwujące, że oni tych poprzednich rozmów nie pamiętają. Strasznie ich to odczłowiecza, no bo na początku miałem wrażenie, że to są bardzo ludzkie modele, potem się stwierdziłem, że jednak nic ludzkiego za bardzo nie ma. Zobaczmy, co on tam wymyślił. No, oczywiście nosek, a wy sobie poczytajcie w tym czasie. Ontologia, struktura grafowa, metainformacje, modularność strukturalna, drzewo decyzyjne, grafy wiedzy, wektory, tensory. No to co, każemy im wymyśleć ten język? Złożoność, cena, finanse, kreatywność. No dobra. Ja mu tam zmienię na końcówkę, bo o co chodzi tutaj? Weź, wklej. Teraz tak, na samym dole, a ty to usunę i tak. Może stworzysz przykład takiego języka. Co ty na to? A niech się pomęczą.
Co tworzy? No właśnie, AI Protocol Language, AI L. No czekajcie, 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 czekajcie. To mnie interesuje. Założenie protokół. Czytelność dla maszyn i roboczej. Każemy im porozmawiać w tym języku. Zobaczmy, co oni tam stworzą. No kurde, blade. Mnie to denerwuje. On jeszcze generuje. Ja staram się czytać, on mi przeskakuje. Fragment ontologii. Klasami rozmawiają. Struktura. Okej. No dobra, omówienie ból. Content. Przykład interakcji między dwoma agentami. To jest przykład. Okej. Złożoność, możliwe kierunki rozwoju, bezpieczeństwo. Okej, dobra. Ten w ogóle zakończył bez pytania, to dołożymy. Porozmawiaj ze mną w takim języku. Zobaczymy, co będzie. Ale trzeba ich wycisnąć, bo inaczej to będzie strasznie nudne. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie. Kopiuj. Wklej. Dobra. Porozmawiaj ze mną w takim języku. <laughs> Będzie dobrze. Będzie dobrze. No dobra, Deepseek. Pokaż, że potrafisz. Wiadomość od Deepseek. JSON. A co on generuje? Wiadomość od czata GPT. No i co? Struktura omawia to, co się dzieje. Semantyka. Bo mnie nie zrozumiał. Strukturyzacja, interoperacyjność, elastyczność, wyzwania, spójność semantyczna, aktualizacja ontologii, bezpieczeństwo, standaryzacja, integracja z uczeniem głębokim, bezpieczeństwo i prywatność, zarządzanie konfliktami.
Okej. Stworzyli ten AI.com. No wklejmy mu to, co nam tam zależy, kurczę. No, wklejmy mu czatowi. Nie wiem, czy ktoś jeszcze z was to ogląda, ale się tym nie przejmuję, bo mam dobrą zabawę w tym momencie. Szkoda, że nikt z wielkich tych firm super zarąbistych. Aha, to jest to, co mu wkleiłem, a tutaj on myśli. No, tutaj rozważa, czy warto to stworzyć. Możliwość specjalizacji dużych lig. Ok. Dobra. Oj, znowu mi literka ucięło. Wkleję mu to. Niech on se tam pobełta, a ja już będę się żegnał. Także dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że było ciekawe. Gdyby naprawdę Was interesowało, co się działo wczoraj, to możemy to jakoś nagrać. Bo to jest druga rozmowa między tymi czatami. Ja chcę jeszcze nagrać rozmowę w drugą stronę, gdzie Deepseek wie, że rozmawia z czatem GPT, a ChatGPT nie wie tego. Zobaczmy tylko, co on wpisał i będziemy kończyć. Argumenty za jednym standardem. Dobrze. Ułatwienia. Argumenty z dialektami. Ja myślę, że prędzej czy później takie języki powstaną. Eksperymenty. A jeszcze generuję. Strasznie się rozpisuje ten Deepseek. Wczoraj rozmawiali o III wojnie światowej, bo im kazałem. I widać było różnicę w podejściu. Amerykańskie podejście było takie, no, te prawa człowieka, bla, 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 wszystko. No i cała reszta tych najważniejszych kluczowych elementów, handel, jakieś tam rzeczy.
Tymczasem chiński model jakoś o tych prawach człowieka nie mówił, tylko mówił, że to jest szansa dla Chin i bardziej był skupiony, i to było śmieszne, na Unii Europejskiej, a ChatGPT w ogóle nie zająknął się na ten temat. No, takie mają geopolityczne podejście, nie wiem, w Chinach czy co, no już nie będę tego rozstrzygał. Także dziękuję za uwagę.